Nazywam się Elżbieta Makuła-Hajdun. Chciałam serdecznie zaprosić na moją nową, ostatnią wystawę. Wystawę, która miała być wystawą urodzinową, no jest trochę spóźniona ze względu na sytuację ogólnie znaną. Wystawa powstała dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu, które udzieliło mi stypendium na zrealizowanie tej wystawy. Ma ona tytuł Ikony pejzażu. Zgodnie z tytułem odnosi się właśnie do pejzażu, który może, no, jak to u mnie, nie zawsze jest taki zupełnie oczywisty, ale mam nadzieję, że jednakowoż czytelny dla większości. Są to obrazy, które powstały w ciągu ostatniego roku w większości. Obrazy olejne na płótnie, są mocno fakturowe. W większości z nich jest dodane złoto, które jakby no, ma podkreślać to, że są one ikoną. Jak wiadomo, w ikonach złoto pojawia się bardzo często, nie jest w ikonach traktowane jako kolor, tylko właściwie jako taki łącznik kolorów i no, ma im też przydać jakby znaczenia takiego wyższego. Skupiam się w nich na przedstawieniu pejzażu w sposób skrótowy, dość przemyślany, no i też ciągle staram się rozwikłać tajemnicę horyzontu, tego, co dzieje się na horyzoncie, styku nieba i ziemi i tajemnicę tego, co może być za horyzontem, bo to zawsze wszystkich nas wciąga. <laughs> Zapraszam do obejrzenia mojej wystawy w Galerii Nowy Warzywniak.